Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Michał, a dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia kolejnego testu alternatywnego paliwa do kotłów na pellet. Producent tego kotła, Kostrzewa, dopuszcza mieszankę owsa z peletem w stosunku pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. Co prawda nie ma takiej informacji w instrukcji, nie znalazłem. Natomiast reklamuje się, widać gdzieś w katalogach właśnie zdjęcia z informacją, że mieszanka owsa z peletem też jest dopuszczona do użytku. Jeżeli interesuje Was, jak będzie wyglądało spalanie w tym kotle, serdecznie zapraszam na dalszy, dalszy ciąg filmu. W kuwecie przygotowałem już pellet. Dosypuję do niego owies. Robię to poza zbiornikiem. Oczywiście można by było warstwami wsypywać do zbiornika na, naprzemiennie pellet i owies i pewnie też by się to wymieszało. Natomiast chciałbym mieć pewność, że ta mieszanka będzie zrobiona prawidłowo, dlatego robię to poza zbiornikiem. Połowa worka pelletu, dosypuję owies. Jeżeli widzę, że są jakieś zanieczyszczenia, mam możliwość ich wyjęcia i, i odrzucenia. Mieszam to i taką mieszankę wsypuję do zbiornika. Zbiornik już jest uzupełniony do połowy. Myślę, że na test w zupełności to wystarczy. W podajniku również znajduje się już pellet z owsem. Uruchamia się, uruchamia się piec. Zobaczymy, jak wygląda rozpalanie. I zapraszam, pewnie zobaczymy się za parę godzin. Dla Was to za parę minut, żeby ocenić, jak wygląda popiół i czy jest tak, jak mówią, że przy spalaniu owsa pojawia się bardzo dużo zgorzelin, jakichś spieków, które zanieczyszczają piec, jak i palnik. W tej chwili, w tej chwili palnik się czyści. Jeszcze zajrzymy do środka. Tu jest czyściutko, odkurzony.
I zobaczymy, jak się to rozpala, czy jest jakiś z tym kłopot, czy śmierdzi, tak jak gdzieś w komentarzach czytałem, że przy spalaniu owsa po prostu śmierdzi nie do zniesienia w domu. Za chwilę zobaczymy. Mamy już rozpalanie, podajnik zaczął pracować. Dodam tylko, że zmieniłem delikatnie ustawienia modulacji. Korekta paliwa u mnie jest minus jeden, korekta powietrza jest na zero. Dlaczego? Ponieważ owies jest drobniejszy od peletu i uzupełnia przestrzenie pomiędzy peletem, dlatego gęstość nasypowa takiej mieszanki będzie większa. Dlatego delikatnie zmniejszyłem ilość podawanego paliwa. Nie chcę zwiększać powietrza, żeby nie zdmuchiwało mi z palnika niedopalonych fragmentów peletu czy owsa. W chwili obecnej się rozpala. Zobaczymy, ile to potrwa. Przypominam, że na zrębce było to bardzo szybko. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Tu pojawi się w prawym górnym rogu odnośnik do tego filmu. Serdecznie zapraszam. Zobaczcie, jak się fajnie pali zrębka w tym kotle. Jeszcze coś na temat wartości opałowej. Owies jest takim paliwem, które ma mniej energii przy spalaniu, około czternastu megajouli. Pellet pewnie siedemnaście osiemnaście w zależności od jakości. Ale biorąc pod uwagę cenę owsa mniej więcej od dziewięciuset do tysiąca stu złotych, to i tak bardzo, bardzo fajnie wypada mm, kosztowo, tak? Dla użytkowników pieców na ekogroszek jest to też fajne paliwo, też się fajnie spala. Można zobaczyć filmiki na YouTubie, jak użytkownicy właśnie pieców na ekogroszek z powodzeniem wykorzystują to paliwo od kilku sezonów.
Już pojawił nam się płomień, czyli rozpalanie nie trwało zbyt długo. Za chwilę zajrzymy do środka, jak ten płomień wygląda. Tak się rozpala. Niespełna cztery minuty od włączenia kotła. Ja wiem, że tu na filmie może ten kolor nie wyglądać dobrze, może być przyciemniony, natomiast proszę mi uwierzyć, to jest jasny, żółty kolor. Spalanie jest czyste, bezdymne. Fajne, czyste spalanie, bezdymne. I zobaczymy się za chwilę. Zobaczymy, jak piec popracuje, jak wygląda popielnik. Witajcie ponownie po kilku godzinach testu palenia w piecu na pellet mieszanką pelletu z owsem. Zobaczmy, co jest w popielniku. Słuchajcie, popielnik, wróć, palnik. Palnik wygląda tak, czyli jest czyściutki w środku. W popielniku mamy troszkę popiołu. Widać tu kawałki takie zbrylone, pomieszane Z popiołem z pelletu. Te ciemniejsze to jest właśnie mm, owies, ale nie ma tu jakichś większych spieków, które byłyby twarde, które by się gdzieś tam zawieszały. Jest to taki popiół, no oczywiście grubszy od, od popiołu z samego pelletu, ale żadnego tutaj dramatu nie ma. Widać tu zawirowywacze są jasne, nie są jakieś mocno okopcone, więc generalnie to paliwo nie powinno stanowić jakiegoś większego problemu. Ja na chwilę obecną jestem zadowolony, tym bardziej, że kasa się zgadza. Kilka słów podsumowania odnośnie palenia mieszanką owsa z pelletem. Jak widzieliście, yy, mieszanka całkiem fajnie się spala. Nie pozostawia większych zgorzelin i spieków. Ja też zaznaczam, że nie korzystam z, w chwili obecnej z pelletu, który jest klasy A jeden. Natomiast całkiem fajnie palił się jako sam, e, sam pellet i nie miałem do niego żadnych zastrzeżeń. Więc nawet gdybyśmy używali pelletu, który jest klasy A jeden i do tego do, do niego dodawali owies w proporcji pół na pół, to będzie to dla nas duża oszczędność. U mnie owies kosztuje około dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąca złotych, zależy gdzie. Pewnie i po tysiąc sto moglibyśmy gdzieś w ogłoszeniach go znaleźć. Nadal jest to bardzo dobra cena jak na obecne warunki. Być może będzie miał ktoś do sprzedania owies z lat poprzednich, który nie był skarmiony dla zwierząt i już się nie nadaje. Są takie ogłoszenia, można, można je znaleźć. Z bieżącego roku te ceny są różne. Wiadomo, że producenci żywności te ceny podnoszą z uwagi na różne koszta i na sytuację geopolityczną, więc może się zdarzyć tak, że owies będzie też drożał. Na popularnym portalu ogłoszeniowym widziałem ogłoszenia po tysiąc sto złotych za tonę. Natomiast to i tak jest, jest spora oszczędność przy jego kaloryczności na poziomie czternastu megajouli.
Serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do, do kliknięcia dzwoneczka, bo już niedługo zapraszam, zapraszam, ponieważ już niedługo pojawi się film, jak palić drewnem w piecu na pellet. Nie w każdym jest, piecu jest to, wróć, nie w każdym kotle jest to możliwe, jest oczywiste, że można. Niektóre modele kotłów, szczególnie te wcześniejsze, miały możliwość ustawienia w sterownikach funkcji palenia. I tu pozdrawiam kolegę z kanału Mikroeksperymenty, który wywołał mnie do, trochę do tablicy, ponieważ na jego kanale pojawił się film, jak palić w kotle na pellet drewnem. Natomiast ja mam troszeczkę inny model tego kotła, bez możliwości ustawiania mm, funkcji właśnie palenia pal drewnem, czy, czy bez rusztu awaryjnego. Więc już teraz zapraszam Was, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, bo niedługo pojawi się y, test rozwiązania, jak palić drewnem w kotle na pellet. Serdecznie zapraszam, a dzisiaj dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, cześć.